Siemanko, witam Was na moim kanale Wędkarski Odlot. Po dłuższej przerwie nie było mnie sześć <laughs> miesięcy, sorki. No ale czasami w życiu tak bywa, że ma się trochę mniej czasu na wędkarstwo. Dzisiaj wybrałem się nad rzekę Lea w Londynie, w Tottenham, najbliższa stacja metra Tottenham Hale. Jestem tutaj pierwszy raz, właśnie doszedłem do miejscówki, jestem na moście, około dwóch minut spacerku ze stacji Tottenham Hale. Zastanawiam się, w którą stronę ruszyć, w lewo czy w prawo. Jest, jestem tutaj pierwszy raz, już pewnie, już pewnie to wspominałem. No i co, kontynuuję poszukiwanie miejscówek w Londynie, gdzie można wędkować i coś fajnego złowić. Myślę, że chyba ruszę sobie tutaj, zobaczę, jak wygląda ta strona. Jest trzynastego marca, niedziela, przedostatni dzień sezonu wędkarskiego na rzekach w U K. Zobaczymy, czy coś się uda dzisiaj wydłubać. Jest dosyć późno, jest około godziny piętnastej. Nie będę miał za dużo czasu, ale lep-, lepsze dwie trzy godzinki wędkowania niż w ogóle. To jest takie fajne miejsce, jak ta woda wygląda, dosyć brudna. Leży chyba podniesiony stan, chyba, chociaż nie wiem, tak mi się wydaje. Oj, może być ciężko. Oj, może być ciężko. Woda strasznie brudna. Muzyczka gra. Kurde. Będzie gdzie tutaj łowić. Przejdę się kawałek. No podobno w tym miejscu można łowić ryby. Są fajne ryby. No ale czy dzisiaj mi się uda cokolwiek złowić? Nie wiem. No ale jak jestem, to spróbuję. Tylko muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie uda się zarzucić wędkę. Już tamte miejscówki pod drugim brzegiem, tam może być ciekawie. No ale o, jak ładnie. No fajne te miejscówki.
Ale tu płytko. Wygląda na to, że jest to dosyć płytko. Tak, teraz trochę spacerku. Widzę, że tu się trochę głębiej robi. No, ale nie dużo głębiej. No to takie to uroki. Wędkarstwo w wielkim mieście. Raczej pięknych widoków nie ma co się tutaj spodziewać. Bardziej tak, o, śmieciowisko. O kurde, komuś nie poszło. Zatopiona batka. Patrzcie. Ale śmiecio, śmieciowisko. No, tu widać, że ktoś wędkuje. A tu ktoś mu psuje łowisko. O, tutaj może być ciekawie, jak jest spokojnie. Tutaj może się ryba trzymać. A co on stawia? A on będzie chciał pod tym mostem przepłynąć. Idziemy na górę. Zobaczymy, jak to wygląda z góry. Ale chwila. Tutaj jeszcze. Tutaj jeszcze coś jest. Mała rzeczka. O, to wygląda na rzeczkę. Często takie małe rzeczki kryją fajne rybeczki. Dobra, idziemy dalej.
Idziemy, dobra. Zbytnio nie ma jak rzucać. Barka przy barce. Ale tutaj to ciekawie wygląda. Kurde, kaloszy nie wziąłem. To jest spoko. No ale jest ciekawe. <laughs> Mi bardziej pasuje to miejsce niż tamten ten kanał, czy ta główna rzeka. Przynajmniej jakoś wygląda w miarę naturalnie, płynie jakoś. A jestem przekonany, że tutaj ryby też muszą być. Wracam. Nie jestem przygotowany do łażenia po takich krzakach tutaj. Trzeba maczetę wziąć. Tak na razie tutaj nie ma nawet jak rzucić. Barka przy barce. A, dobra, wrzucamy tutaj. Ty, tam z tamtej strony fajnie jest, pomosty wędkarskie. Mogłem tamtą stroną iść. Kurde, no nie wiem co robić teraz, czy się wracać. Widzę, że z tej strony jest barka na barce, a tam kawałek przejdziesz i... Zobaczcie. Kurde, chyba się cofnę, no. No kurde, chciałem ten strumyk obadać. Jeszcze. Dobra, zejdę tutaj zobaczyć. Tak to jest, jak się ma mało czasu.
Raczej ciężko będzie tutaj połowić, ale ja mam takie przeczucie, że, że tutaj ryby są. No ale może już nie dzisiaj, może dzisiaj skupię się chyba na tej głównej rzece. Dobra. Muszę się wrócić do tego mostu i przejść na tamtą stronę. Widzicie, tam jest fajniej. Dobra, na szczęście nie jest daleko. No, dobra. I jestem. Uhuhu. Znaczy na to nie będę wchodził. A zmieniłem sobie kolor przynęty no, na perłę. Relaks kopyto perłowe jedenaście i pół centymetra. Klasyk. Kolejne miejsce. Co prawda nie jest tu głęboko. Spróbuję prowadzić to jakoś w sumie dobrze, bo mam dosyć lekką główkę, nie wiem ile to jest gram, nie więcej niż pięć podejrzewam. To, że jest zielsko, tak podszarpywać, prowadzić pod powierzchnię tą przynętę, powinno dać rybkę, jeżeli jakaś jest tutaj aktywna. Czy jakieś tam zielsko uczepi, to, to i tak ta przynęta pracuje, jak się ją tak podszarpuje i też gubi zielsko, nie? Jeżeli się nie ma offsetu, no to jest to jakiś sposób, żeby obłowić miejscówkę. Widzicie? Dobra, jeszcze jeden, jest jeden rzut. Ale pod drugi brzeg. Nie ma zielska. Jeżeli jest zielsko, to tak podszarpnę. Zielsko spadnie. Ale jak jest uczepione, zobaczcie. Ta guma dalej wykonuje jakiś tam ruch, który powi- powinien sprowokować rybę do brania.
Muszę powiedzieć, że tutaj coraz ciekawsze te miejsca są. O. Au! O. Ale gleba. No, nieźle. Tak to jest, jak się chodzi na ryby w trampkach. Dobra, idę dalej. Bardzo dużo zielska. siedemnasta szesnaście. Nie wiem, czy warto iść na drugą stronę mostu. Na razie przerwa. Zdrówko, panowie i panie. O. Ogólnie jest fajnie, nie ma co narzekać, rybki nie ma, ale myślę, że miejscówka ma potencjał. Wrócę tutaj, warto tutaj przyjść. Jedna rzecz, napój wypity, przyniosło się ze sobą, no to puszkę można też zabrać ze sobą. O. I tyle w tym temacie. No i tutaj dochodzę do jakiegoś kolejnego mostu. I tu się kończy ścieżka z tej strony. No, no tak. Rzeka Lea. Przechodzę na drugą stronę. No niestety zabraknie mi czasu, żeby przejść na drugą stronę mostu, tam gdzie zaczynałem. No fajne jest to, że jest sporo miejsca do wędkowania. Można iść, iść, iść. Jeżeli chodzi o spinning, super. No i bank po przynęcie.
Miałem kontakt z rybą. Coś mi ucięło ogonek. Zmieniam gumę i łowię dalej. Jest jakaś nadzieja. Jaka fajna fajka. O, siedzi! Nie wierzę. To jest ryba? Tak? No, gówno. Kij. No i co? Chyba na tym skończę wędkowanie. To tyle będzie na dzisiaj. Za chwilę zrobi się ciemno, już się nie chcę wiązać kolejnego zestawu. Niestety oprócz obciętego ogonka nie było więcej kontaktu z rybą. Ale ogólnie jestem zadowolony z wypadu. Miejscówka w miarę rozpoznana. Myślę, że ma potencjał. Jest bardzo dużo miejsca do wędkowania, jeżeli chodzi o spinning, to jest ważne. No i na pewno są tutaj ryby, są szczupaki, są okonie, na pewno są leszcze, płocie, nie wiem, może jakieś karpie. Na pewno tutaj wrócę po otwarciu sezonu szesnastego czerwca. No może nie szesnastego czerwca, ale po piętnastego czerwca. No i będę ba- badał dalej i szukał dalej miejscówek. W sumie głównym celem było obczajenie tej miejscówki, jak to tutaj wygląda, i podzielenie się z wami tym wszystkim. A więc co? Trzymajcie się do następnego i lecimy z tymi rybkami. Nie ma co się pod- poddawać.